Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj święty Łukasz zaprasza nas wraz z Jezusem i jego uczniami na ucztę do domu jednego z przedniejszych faryzeuszów. Będzie to Ewangelia z rozdziału 14, wersety, najpierw werset pierwszy, który wprowadzi nas w całość sytuacji, a następnie od 7 do 14. Więc werset pierwszy. Kai egeneto ento elthein auton, eis oikon tinos ton archonton ton farisaion, sabbato phagein arton, kai autoi esan paraterumenoi auton. Kai egeneto, i stało się, to hebrajskie wajechi, forma narracyjna, więc wprowadzenie opowiadania, stało się ento eltein auton, w przyjściu jego, czyli gdy przyszedł, eis oikon tinos ton archonton ton farisaion, do domu pewnego archontos. Archon to jest przywódca, ktoś ważny, stojący na czele, arche, początek, no, a więc jednego z przywódców, bądź stojących na czele, ton farizajon, czyli faryzeuszy, tych, którzy w sposób szczególny starali się przestrzegać Torę Mojżesza, zachowywać wszystkie przykazania. Sabbato, w szabat, fagein arton, aby jeść chleb. Z tym, że tutaj to arton to nie tyle odnosi się do chleba, co w ogóle do posiłku, aby spożyć posiłek w tym szerokim znaczeniu tego terminu. Wiemy, że szabat, dzień szabatu był dniem, kiedy należy wypoczywać, nie zajmować się pracą zawodową i również to może być to też ta wieczerza szabatowa, kiedy rozpoczynająca świętowanie dnia szabatu. Kaj autoi esan paraterumenoi auton. A oni, chodzi przypuszczalnie o innych faryzeuszy, którzy tam też zostali zaproszeni, byli paraterumenoi. Paratereo, tereo to jest zachowywać, przestrzegać, ale też paratereo to jest przestrzegać obok, czyli przypatrywać się, czy przypadkiem Jezus będzie zachowywał wszystkie przepisy Tory, śledzili go albo przypatrywali się mu, ale w taki sposób krytyczny.
I teraz siódmy werset, przechodzimy, przeskakujemy kilka wersetów. Elegende prostus keklemenus parabolen. Ep echon pos tas protoklisias exelegonto legon pros autus. Elegende pros autos. I powiedział do prostus keklemenus. To jest od kaleo, tu jest forma perfektum, a więc ci, którzy zostali zaproszeni. To jest imiesłów w formie perfektum. Powiedział do tych, którzy zostali zaproszeni, parabolen, czyli przypowieść albo porównanie, pewna historia obrazująca pewną rzeczywistość. Epechon, pos, no właśnie, to jest epechon, tu mamy ten czasownik epecho, to jest przyglądać się, też zauważyć coś. I tu jest w imiesłowie czynnym, czyli widząc, zauważając, czy przyglądając się, pos tas protoklisiais exelegonto. Jak, przyglądając się, jak protoklisia to jest protos, to jest pierwszy, kline, czy klisios, klision to jest miejsce, gdzie się kładzie, człowiek kładzie do spożywania posiłku na sofie. A więc <clears throat> te pierwsze miejsca za stołem, byśmy powiedzieli, czy najważniejsze pierwsze miejsca na tej uczcie. Jak te pierwsze miejsca? Exelegon to, czyli eklego to jest wybierać, wybierali sobie, a więc każdy przychodził i szukał, gdzie wybrać sobie najdogodniejsze, z tych najgodniejszych, najważniejszych miejsc. Legon pros auton, mówiąc do nich. I teraz zaczyna się ta przypowieść. Hotan klethes hypotinos eis gamus, me kataklithes eis ten protoklisian, me pote epitimoteros su e keklemenos hyp autu. Hotan klethes. Jeżeli znowu tutaj mamy, tu jest conjunctivus aoristi, czyli gdybyś został zaproszony, jeśli by ktoś jeśli byś został zaproszony apotinos przez kogoś eis gamus. Gamos to jest ślub oraz uczta weselna. Wiemy, że w judaizmie ślub nie był udzielany w jakimś miejscu sakralnym, w synagodze, tylko w miejscu, gdzie będzie odbywała się uczta. Samo zawarcie małżeństwa dokonywało się w tym miejscu, gdzie zaraz potem było wesele, a więc to było połączone ze sobą. Czyli jeśli jesteś zaproszony właśnie na tę ucztę weselną, Me kataklithes, nie siadaj, czyli tu kataklino to jest posadzić kogoś, a w formie biernej to jest samemu zająć miejsce. Czyli nie zajmuj miejsca w protoklisian, czyli w tym miejscu uprzywilejowanym. Nie zajmuj pierwszego miejsca. Me potem entimoteros, sud, aby przypadkiem nie. Entimos to jest ktoś cenny, ważny, mający pewną wysoką pozycję społeczną. Timao to jest otaczać szacunkiem, czcić kogoś, więc entimos to jest ten właśnie zacny człowiek, zajmujący wysokie stanowisko w społeczeństwie, a tu entimoteros to jest stopień wyższy, a więc ktoś, kto wyższe od ciebie stanowisko, wyższą od ciebie pozycję w społeczeństwie zajmuje, jest bardziej godny, bardziej zacny od ciebie, su, tu będzie to genitivus comparativus względem ciebie, e keklemenos hyp autu, zostałby, byłby zaproszony przez niego, czyli przez tego, który ciebie zaprosił. Żeby przypadkiem ktoś godniejszy od ciebie nie został zaproszony przez tego gospodarza, który cię zaprosił. Dziewiąty werset. Kai elthon hose kai auton kalesas erei soi. Dos tuto topon. Kai tote arxe meta aischines ton eschaton topon katechein. I przyszedłszy Jose kai auton, ten, który ciebie i jego, a więc tego ciebie i tego godniejszego od ciebie, kalesas, zaprosił, erej soi, i powie tobie, dos tuto topon, daj temu miejsce, czyli ustąp mu miejsca. Kaj tote arxe meta aischines, i wówczas zaczniesz z aischine, to jest wstyd albo nieszczęście, niedogodność, doświadczając tej niedogodności albo wstydząc się, widząc, że no musisz ustąpić tego miejsca, ton eschaton topon katechein, ostatnie miejsce zająć. Bo jest sytuacja, że już te nieco dalsze miejsce już były zajęte przez innych, więc no, ten najważniejszy, najgodniejszy zwykle przychodzi w ostatniej chwili i wtedy ty musisz już zająć to miejsce, które pozostaje, więc ostatnie miejsce.
10. Werset. Al chotan kletches poreutheis anapese eis ton eschaton topon. Hina chotan elte ho keklekos se erei soi file pros anabethi anoteron. Tote estai soi doxa enopion panton ton sin anakeimenon soi. Alchotan kletches, ale gdy byłbyś zaproszony, poreutheis anapese, poszedłszy anapese, to jest anapipto, to jest usiąść, zająć miejsce, ale to jest synonim tego anaklino. Anaklino to jest z godnością usiąść. Anapipto to jest po prostu klapnąć sobie, klapnij sobie, czyli bez, widzimy, że z jakąś pokornie idź, usiąść, zajmij, gdzie tu jesteśmy, anapese, czy anapipto, czyli tam klapnij sobie, eisten eschaton topon, na ostatnim, najpośledniejszym miejscu. Hina chotan eltche ho kekle kosse, aby jeżeli przyszedłby ten, który ciebie zaprosił, gospodarz, erej soi powiedział tobie, file, przyjacielu, pros anabethi. Pros anabethi to jest imperativus aoristi od pros anabaino. To jest czasownik złożony z trzech. Anabaino to jest posunąć, przemieścić się wyżej. A pros anabaino to jest jeszcze przemieścić się wyżej, ale i też bliżej, ponieważ te najzacniejsze miejsca to były te najbliżej gospodarza. Więc zaprosił go jakby tam bliżej siebie i na ważniejsze, bardziej godne miejsce. Ano, czyli tam przesiąść się, idąc wyżej i bliżej. Anoteron, ano to jest ku górze, anoteron to jest jeszcze bardziej, bardziej ku górze, czyli chodzi o zajęcie tego miejsca w całej tej hierarchii miejsc na wyższe, godniejszego, nie najwyższego miejsca, najgorszego, tylko godniejszego względem tego, gdzie zasiadłeś. Tote estai soi doksa, wówczas będzie tobie chwała. Chwała, doksa w znaczeniu ten szacunek, honor, pewne pozytywne wejrzenie na ciebie. Wszyscy spojrzą na ciebie, o, jaki jednak ten człowiek jest kulturalny, jest Pełen honoru, doksa. To doksa, które w pełni doksa należy do Boga. Bóg jest w pełni, to jest doksa, chwalebny. A tutaj ta chwała, ale na poziomie współbiesiadników. Doksa enopion panton ton syn anakeimenon, wobec wszystkich współsiedzących, czy dosłownie leżących, współzajmujących miejsce na tej uczcie, będzie wobec ciebie. I 11. werset. Hoti pas ho hypson heauton tapeinot hesetai, kai ho tapeinon heauton hypsot hesetai. Bowiem każdy hypso to jest wywyższać się, starać się zająć wyższe miejsce, wyższą pozycję społeczną, czyli każdy wywyższający siebie samego, tapeinot hesetai, tu jest w formie biernej, zostanie poniżony czy upokorzony. Tapeino to jest z kolei obniżyć albo w relacjach społecznych upokorzyć. Zostanie poniżony, upokorzony. W domyśle to może być ten dativus, może być passivum divinum, czyli Bóg go upokorzy. Chodzi o, tu jest obraz tej uczty niebiańskiej. Kajcho tapeinon heauton, i ten, a ten, który się upokarza, czy ten uniża, uniżający się, hypsot hesetai. Znowu mamy w formie biernej, zostanie wywyższony. 12. werset. Elegende kai to keklekoti auton. Kotan pojes ariston e deipnon, me fonei tus filus su, me de tus adelphus su, me de tus syngeneis su, me de geitonas plusius, me potekai autoi antikalesus sosin se kai genetai antapodoma soi. Powiedział też to keklekoti auten, temu, który go zaprosił. Tutaj znowu ma perfektum, imiesłów w formie w czasie perfektum, czyli ten, który go zaprosił i z którego zaproszenia on skorzystał w domyśle. A więc ten, który go zaprosił, powiedział temu, który go zaprosił. Kotan pojes ariston edeipnon. Gdy czynisz, ariston to jest uczta o porze południowej, czyli w środku dnia, obiad, uczta obiadowa. Deipnon to jest uczta wieczorna. A więc zauważmy, że on tutaj nie powiedział do tego faryzeusza odnośnie do tej uczty, w której uczestniczy, tylko w ogóle ogólną zasadę. Jeżeli czy to ucztę w porze obiadowej, czy ucztę w porze wieczornej czynisz, me fonei tous philussu, nie wołaj twoich, tutaj to foneo to jest synonim kaleo, kaleo zapraszać, to jest foneo, to jest wołać, a więc nie wołaj philussu, philos to jest przyjaciel, nie wołaj swoich przyjaciół, medetus adelphussu, ani twoich braci, medetus syngeneissu, ani tych, którzy są z tobą skoligaceni, spowinowaceni, całej swoich krewnych wszystkich. Syngenes to jest tych ze swojej rodziny, szeroko właśnie pojętej. Mede genoi geitonas plusius, ani geitones, przepraszam, geiton to jest sąsiad, więc tych geitonas to jest sąsiadów, plusios to jest bogaty, bogatych sąsiadów, czyli nawet tych, którzy nie są twoimi przyjaciółmi ani krewnymi, ale ze względu na to, że są bogaci, możesz coś od nich zyskać, więc zapraszasz ich. Więc takich też nie zapraszaj, sąsiadów bogatych. Mepote autoi antikalesosin, aby przypadkiem oni nie antikaleo, to jest odwzajemnić zaproszeniem, czyli zaprosić nawzajem. Nie odwzajemnili zaproszenia ciebie, kaj genetai antapodomasoi, i stanie się odwzajemnienie, antapodoma, czyli odpłata wzajemna, czyli że coś ktoś komuś zrobił i ten odpłaca mu tym samym, czyli jakby uregulowanie tej należności w tym przypadku. 13 werset. Alchotan dochen pojes kalej ptochus, anapeirus, holus, tyflus. Ale jeżeli dochen pojes, doche to jest uczta, bankiet w szerokim tego słowa znaczeniu, bez precyzowania o jakiej porze dnia. Jeżeli tę ucztę czynisz, zaproś ptochus. Ptochos to jest biedny, człowiek ubogi. Anapeirus, Anaperos to jest człowiek okaleczony, ułomny. Od aperos to jest ktoś zdrowy, tu jest tym alfa privativum anaperos, czyli niezdrowych, tych, którzy mają jakiekolwiek ułomności w szerokim tego słowa znaczeniu. Dalej mamy holus. Holos z kolei to jest człowiek ułomny, jeśli chodzi o kończyny dolne, czyli kulawy, chromy, z trudem poruszający się, a wskutek tego też biedny, często nie mogący pracować na własne utrzymanie. No i w końcu tyflus. Tyflos to jest niewidomy, człowiek ślepiec, niewidomy i niewidomych. I 14. werset. Kaj makarioi ese, hoti uk echosin antapodunai soi, anatapedothese tai soi, garsoi, ente anastasei ton dikaion. Kaj makarios ese. I będziesz błogosławiony. W takiej sytuacji będziesz błogosławiony, czy będziesz szczęśliwy. Hoti uk echusin, gdyż nie mają antapodunai soi. Nie mają odwzajemnić się Tobie. Nie mają czym odwzajemnić, nie mają jak odwzajemnić się Tobie, czyli odpłacić Tobie. To ten sam czasownik, który był w poprzednim wersecie. A dalej antapodothesetai, czyli zostanie Tobie odpłacone, czy zwrócone, wyrównane, gar soi Tobie, ento anastasei ton dikaion. W zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Anastasi to jest ten moment który w tradycji hebrajskiej, w tym Olam Haba, czyli ten świat, który ma nadejść wtedy, kiedy wszyscy sprawiedliwi powstaną z martwych, a tym pierwszym, który już powstał z martwych, jest Jezus Chrystus. I On zaprasza, On był właśnie, On pierwszy posadził nas, zaprosił nas na tą ucztę i On pierwszy zaprasza nas do tego, żebyśmy my, przychodząc na ucztę, którą już tutaj na świecie nam zastawia, właśnie szukali tego ostatniego miejsca, aby później i właśnie i też żebyśmy, zapraszając innych, też właśnie potrafili tutaj, nie oczekiwali tego, że inni nas zaproszą później, czyli czyniąc dobro drugiemu, nie oczekiwali, że ktoś nam odpłaci, ale mieli tę ufność, że Bóg, który jest Panem historii, Panem dziejów, On troszczy się o nas i On odpłaci nam. Jeśli nie na tym świecie, to jak tu czytamy, ente anastasei ton dikaion, przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Dziękuję bardzo.